Witam serdecznie. Tym razem prezentacja suwmiarki elektronicznej, również Parkside. W takim pięknym oto opakowaniu jest. Pudełko niestety już przepadło, instrukcja obsługi również, więc wszystkie parametry, jakie mogę na ten temat tej suwmiarki powiedzieć, to to jak mierzy, z jaką dokładnością, że jest na baterię trzy woltową. Jest to wersja z października dwa tysiące czternastego roku, bo y, Parkside wypuszcza urządzenia zawsze z jakąś lekką modyfikacją, więc to w sumie jest dosyć stare, bo październik dwa tysiące czternasty, a ja to kupiłem no mniej więcej w połowie roku dwa tysiące piętnastego. Zatem myślę, że czas przystąpić do testów. Taka oto suwmiarka. Włączam on. Guziczek, który zmienia wszystko na cincze. Yy, Boże, nie cincze, tylko incze, czyli na cale. <laughs> Nie. Przejęzyczenie się jest bezcenne po prostu. No. Jak może zmieniać na cincze? Oczywiście wyzeruję. Ponownie wezmę milimetry, zero. I tym oto tutaj wichajsterkiem, czyli kółeczkiem, mogę sobie dokładnie mierzyć rozmiar w milimetrach. Pytanie, jak dokładnie jest to pomiar? Czy wersja analogowa, która ma podziałkę do drugiego miejsca po przecinku, gdzie na oko oceniasz, jak dokładny jest yy, ta druga dziesiąta, jak dokładny, dokładny jest pomiar. No cóż, weźmy na początek zwykłe wiertło, które jest lekko podrdzewiałe, stare. Zeruję, otwieram, wkładam, mierzę. siedem dziewięćdziesiąt. Czyli prawdopodobnie jest to jakaś ósemka, ale jakaś dziwna, stara, zużyta. Wezmę zatem taki oto set wiertełek, również z Parkside'a. Na początek ósemka. Ponownie zeruję. Ósemka, siedem dziewięćdziesiąt. No i najsmutniejsze jest to, że za każdym razem, aby mieć pewność pomiaru, trzeba y, urządzenie zerować. pięć dziewięćdziesiąt jeden. Może pięć dziewięćdziesiąt siedem. Mam jeszcze podpółkę, która prawdopodobnie jest zrobiona przez Chińczyka. Powinna być piątka. Dać cztery dziewięćdziesiąt cztery.
Mam też śrubę. Taką oto śruba, chyba jest siódemka, taki z tego wniosek, skoro ma siedem zero cztery. W tym momencie naciskam mocno, żeby się trzymała. Jak to puszczę, to automatycznie przybyło jedną dziesiątą milimetra. Można także zmierzyć gwint. siedem czterdzieści osiem. E, może to zmierzę. Ósemeczka. A to całe ma dwadzieścia milimetrów i osiem dziesiątych, osiem setnych milimetra. Myślę, że no, prezentować wróciłem praktycznie na zero. Jest zero. Myślę, że prezentować pomiaru wewnętrznego nie muszę, ponieważ na takiej samej zasadzie działa. Jedyne, co jeszcze mogę dodać na temat tego urządzenia, to to, że tu jest blokada. Czyli jeżeli sobie ustawię jakiś wymiar, mogę sobie automatycznie zablokować, w tym momencie się nie rusza. Dodatkowo mogę zerować i od tego miejsca liczyć. Zatem jeżeli zamknę i zamknę to, to wraca mi na wymiar ujemny. Jaka jest wada? Wada jest taka, że jeżeli zrobimy szybko coś, czyli poluzuję, sorry, wezmę zero i szybko się przemieszczę, to powstaje taki oto błąd. Po raz kolejny, tak, na osiem centymetrów się ruszyłem, wracam i jest pięć setnych różnicy, jeżeli wróciłem na miejsce zero. Wynika to prawdopodobnie z tego, że urządzenie, klasa urządzenia pomiarowego w tym, w tym, w tym, w tym jest no, średnia. Nie ukrywajmy, że za trzydzieści czy za czterdzieści złotych cudów nie mogę wymagać. Ale takie podstawowe pomiary, jeżeli nie jest się tokarzem, który potrzebuje, tokarzem jeszcze do tego w metalu, nie potrzebuje jakichś super dokładnych wymiarów, myślę, że w takim estetycznym pudełeczku warto takie coś zakupić. To tyle. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. A, nie zapomnijcie o Facebooku i subskrybowaniu. Tutaj, tutaj. Cześć.